25 tomów akt, blisko 5400 stron dokumentów, sześciokrotnie przedłużone śledztwo, ponad 20 świadków przesłuchanych przez CBA. To dopiero początek robiącej wrażenie statystyki, którą przedstawiła nam Bożena Kamińska, była posłanka. Na tę sesję sejmiku pojadą związkowcy. Dowiadujemy się nieoficjalnie. Na wniosek zainicjowany przez wojewódzką radną Annę Naszkiewicz i poparty głosami klubowych kolegów na dzień 12 lutego zwołana została nadzwyczajna sesja Podlaskiego Sejmiku. Jednym z punktów, nad którymi obradować będą radni, jest sprawa sytuacji w suwalskim oddziale PKS Nowa. Już 15 lutego ruszy dziewiąta z kolei edycja naboru wniosków o wsparcie finansowe w wymianie źródeł ciepła. Póki co na dotacje skierowane bezpośrednio do mieszkańców Suwałk trafiło niemal 1 800 000 złotych.